Ze stanowiska komentatorskiego witają Państwa Dariusz Szpakowski.
I Jacek Laskowski, witamy Państwa. Przed nami, miejmy nadzieję, fantastyczny mecz.
Dzisiaj gra Wolfsburg przeciwko Lipskowi. San Siro jest dzielone przez Milan i Inter. Oba kluby co jakiś czas myślą o zbudowaniu nowego stadionu.
Albo stadionów, bo kluby nie mogą dojść do porozumienia, kto miałby zostać na San Siro, a kto grać na nowym obiekcie.
Realizator pokazuje nam, jak trener ustawił na dzisiejszy mecz zespół z Wolfsburga. Zagrają dzisiaj w ustawieniu cztery pięć jeden z linią pomocy nieco przesuniętą do przodu.
A dzięki dwóm operującym bliżej bramki pomocnikom, wysunięty napastnik nie będzie musiał jedynie walczyć w powietrzu lub zastawiać się plecami do bramki, żeby przyjąć piłkę i odegrać.
No, już blisko pole karne. Dał się oś... Poulsen! Piłka odbija się od słupka, wraca na boisko, nie ma bramki. Akcja skrzydłem. Już wydawało się, że przejęli, ale nie opanował piłki. Koen Casteels. Trösch. Draxler. Długo prowadzi piłkę przy nodze. Za chwilę wznowienie przy linii bocznej wrzutem z autu. Blisko pole karne, może strzelać. Faul, nie było tam czysto i będzie rzut wolny. Teraz przejęli to podanie i co dalej? No, trwa oblężenie bramki rywala. Długi okres wymiany piłek. Zobaczymy, czy będzie strzał. No, piłkę odebrał i stracił.
No i przejęli w ostatniej chwili. Draxler. Przejęli piłkę, popatrzmy. Brawo, ładnie podał. Ten strzał może im dać prowadzenie. Nie ma innej możliwości, będzie gol! jeden do zera. Czy będzie więcej bramek w tym spotkaniu? Zobaczymy. Draxler. Robi się niebezpiecznie. Wygrany ten pojedynek jeden na jeden. Ładnie odbiera piłkę przeciwnikowi. Niestety stracił piłkę. Luis Gustavo. To wysokie podanie jest skierowane do Mario Gomeza. Poulsen. Zastanawiam się, w jakiej jest dzisiaj formie.
On jest wszędzie. Czasem odnoszę wrażenie, że jest w kilku...
I za moment gra zostanie wznowiona z rzutu wolnego. Draxler. No, to nie było najszczęśliwsze zwarcie. I piłka w rękach bramkarza. No, za to może być kartka. Nie ma wątpliwości. Sędzia pokazuje żółtą kartkę.
I brak protestów ze strony ukaranego gracza.
Długo rozgrywają piłkę, jakby wyczekiwali na błąd przeciwnika. No, kto dopadnie do tej bezpańskiej piłki? No, zastanawia się, czy nie strzelać. Obrońca Caligiuri! Niestety nie ma gola. Piłka odbita od słupka, wraca na murawę. No teraz zagrał z wykorzystaniem bramkarza. Draxler. Seria pięknych podań. Dośrodkowanie. Mario Gomez. Za moment wznowienie rzut rożnego.
Głową w kierunku bramki. Nie próbował przejmować piłki i rozgrywać, tylko zdecydowanie oddalił zagrożenie. Długo rozgrywają piłkę, ale myślę, że mają sposób na to, by zakończyć tę akcję. Sędzia każe grać dalej. Atakują wzdłuż bocznej linii. Piłka trafia do bramkarza, gra na czas, no i słyszymy gwizdy. No, prawie, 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 ale nie opanował piłki. No i mamy przerwę w grze, a sędzia sięga po kartkę.
Już wcześniej sygnalizował, że ukarze zawodnika.
Nie dał sobie odebrać piłki ślizgiem, ładnie podskoczył. No, sporo finezji w tym prostopadłym podaniu. Może być groźnie. Niedokładne dogranie i piłka w posiadaniu obrony. Uderzenie. Gol! Mamy remis! Sprawa rozstrzygnięcia jest nadal otwarta. I mamy bramkę strzeloną przez obrońcę. Kiedyś mało praktycznie się to zdarzało, ale obecnie jest coraz częstsze.
Ale wciąż jest to rzadkość, tym bardziej należy teraz docenić strzelca.
No i wracamy właściwie do początku. Jeden do jednego. Ładnie grają. Taka klepka w języku piłkarskim. Uwaga, zacentrował w pole karne. Och, byłoby niebezpiecznie, gdyby obrońca nie był na posterunku. Remis. I rozpoczynamy drugą po... Czarują teraz długą wymianą piłek rywala, chcąc uśpić jego czujność, by wreszcie oddać strzał. No, przejął, ale nie opanował piłki. No, już blisko pole karne. I piłka wybita do przodu. No brawo, ładne, prostopadłe podanie. Dobre dogranie. No i bramkarz bez większych problemów, ale trochę ryzykował. Didavi. To wysokie podanie jest... Znalazł się Mario Gomez. Jest bramka! Prowadzą, brawo!
No, kopnięcie z woleja, bajecznie.
Od takich goli dostaje się skrzydeł. Ciekawe, czy pójdą za ciosem.
No i teraz realizator pokaże tę bramkę z innej kamery. Wynik dwa do jednego o niczym nie przesądza. Musi spróbować czegoś nowego, jeśli chcą odmienić losy tego pojedynku. W drugiej połowie przegrywają, wprowadza do gry nowego gracza. No, kto przejmie tę piłkę? Marcel Halstenberg? Jest przejęcie i mają szansę. Szansa! Ale zmarnował doskonałą szansę.
Pudło i wciąż przegrywają.
Luis Gustavo. Didavi. Caligiuri. Mario Gomez. Szykuje się zmiana. Uderza! O wiele za wysoko, bramkarz tylko odprowadził piłkę wzrokiem. Do końca meczu jeszcze pół godziny. Strata w środkowej strefie boiska. Jest reakcja sędziego i popatrzmy. Żółta kartka, piłkarz Wolfsburga musi się mieć odtąd na baczności.
Tak, lepiej niech już nie próbuje takich wejść.
To musi być bramka! Będzie strzelał? Ależ wspaniale! Będzie rzut rożny. Strzał głową. Mógł wyrównać.
Ależ zaprzepaścił szansę.
Ach, szkoda, strata. No, trwa oblężenie bramki rywala. Długi okres wymiany piłek. Zobaczymy, czy będzie strzał. No tak, żenada, naprawdę żenujące uderzenie.
Zdążył w ostatniej chwili. Ostatnie dwadzieścia minut meczu przed nami. Próbował nawet udanie, ale nie opanował. Khedira. Blisko pole karne. Fantastycznie klepią. Ma do kogo zagrać. No i przejęli w ostatniej chwili. Dobrze się pokazał. Wspaniale, brawa teraz dla obrońcy. Pomimo faulu sędzia pokazuje, żeby grać dalej.
Ciekawe, co wyniknie z tego przywileju korzyści.
Będzie zmiana. Uwaga, strata i przeciwnik przy piłce. Draxler pięknie zgrywa głową do partnera. No, takie zagrania często kończą się utratą piłki. Khedira. Nie ma wątpliwości, będzie rzut wolny. Sędzia pokazywał grać dalej, ale faul był ewidentny. Nie zapomniał o nim.
Tak, i teraz słuszna decyzja, żółta kartka.
Niewiele do końca, ale jeszcze nic nie jest przesądzone w tym spotkaniu. Uch, szkoda. Za szybko chciał ruszyć do tego podania. Spalony. Rodriguez. Spójrzmy na to podanie. No szybko się pozbierali. Znowu są w posiadaniu piłki. No, prawie, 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 ale nie opanował piłki. Khedira. Fresh. Khedira.
No, sporo finezji w tym prostopadłym podaniu. Fatalne pudło, które może się zemścić. Naprawdę wielcy gracze nie marnują takich okazji, ale tego młodego człowieka chyba zjadła trema.
Rzeczywiście powinien zachować się lepiej, a zamiast bramki mieliśmy jakiegoś farfocla.
Całkowicie zmarnowana sytuacja, szkoda.
Koledzy z drużyny wyraźnie pokazują mu, co myślą o jego decyzji.
Piłkarz nadal leży na murawie, to mi wygląda na naciągnięty mięsień. Marcel Halstenberg. dwa do jednego to rezultat dzisiejszej konfrontacji. Przed tym spotkaniem skazywano ich z góry na porażkę. Przegrali co prawda, ale zagrali znakomity mecz.
I widać, że są zawiedzeni tą porażką, ale z boiska schodzą z podniesionymi głowami.
Może być zadowolony ze swojego występu. Grał na miarę swoich możliwości.
Trzeba powiedzieć, że gdyby nie on, nie wiadomo, jak potoczyłyby się losy tego spotkania. Na szczęście był na boisku.
No już blisko pole karne. Brawo, ładnie podał. Ten strzał może im dać prowadzenie. Nie ma innej możliwości, będzie gol! Może być groźnie. Niedokładne dogranie i piłka w posiadaniu obrony. Uderzenie. Gol! Mamy remis! Sprawa rozstrzygnięcia jest nadal otwarta. I mamy bramkę strzeloną przez obrońcę. Kiedyś mało praktycznie się to zdarzało. To wysokie podanie jest... Znalazł się Mario Gomez. Jest bramka! Prowadzą, brawo!